Siema, siema widzowie, dzisiaj odcinek z Tasmanem.
Hejka, hejka! Uuu.
No i co? Musimy zrobić tak, że ja muszę uciec, jak on mnie będzie gonił, tak? Musimy nie...
Dokładnie.
Ja muszę zginąć, a on mnie musi uleczyć. No to sobie widzowie.
Czyli po prostu ja nie mogę mu pozwolić, żeby on zginął, a on musi właśnie szukać sposobu, żebym zginął.
Tak. Widzowie, tak w ogóle jesteśmy na messie.
To teraz.
Piękny biom, co nie?
O.
Trzeba było przechytrzyć. Aha! Dajesz mi minus 3 serca, dzięki.
Serio? To aż minus 3?
Tak. Nie uda ci się, nie uda ci się dzisiaj. Zobaczmy.
Co nie uda mi się?
Zabić mnie.
Co ty powiesz?
Spróbuj tylko. Jest dobrze. Co ja robię? Po co ja powietrza czerpuję?
Odkleiło się trochę.
No, ja myślałem, że to jest... Nie no, zostaw, zostaw.
Gdzie uciekasz?
Nie możesz zrobić? No to czemu ty to mi robisz? No mam mało serca.
Co, myślałeś, że uciekniesz?
Tak, bo właśnie to robię. Jest, dobra. Eleczka stąd.
Aha.
Dziękuję widzowie za oglądanie. Narka.
No.